I got a quick question. Is your name is Marysia? Okej. No i co? Nie ma na imię Marysia.
Jestem Bartek.
O.
To miałeś ten udar?
Nie, ale fakt, byłam kiedyś z podejrzeniem udarów na sorze.
Kurczę.
Nie miałam.
Bo tak ruszasz tą myszką, jakbyś miała. Sorry.
Znaleziono grę.
Ona będzie miała platynę.
Jest taka szansa. Czas zapolować!
Został jeden wróg.
Cztery takie ładne i piąte takie nieładne, dlaczego?
Czy ty nie zabiłaś go?
Cicho. Nie wiem, co się dzieje. Ale jestem cringe'em.
It's the best song.
Wait.
Polish one.
Yeah.
Dobra, pokażę wam mój line-up ściana. A co jak się tam tepnął?
Tepnął się tu. Minus 109. Ja pierdolę.
Chodź, zamulujemy się na spokojnie. To już nie ma opcji.
Chodź, zamurujemy się, no. Może wrócę.
Nie ma. Jesteśmy bezpieczni.
Został jeden gracz.
No tego to nie przewidziałem.
Jaka była wasza ulubiona broń w CS-ie? Bo ja to był PP Bizon na przykład. PP Bizon był taki, wiecie.
Dobra, ale kto pytał? Nie no, sam tego nie wygram.
A, zapomniałem, nie możemy o tym gadać! Zapomniałem!
Ale o czym?
Zapomniałem, no o innej grze konkurencyjnej dla Valorant, przepraszam!
A co ty? Aha,
nie możemy o tym gadać, zapomniałem! Jezusie Chrystusie! Tego też nie mogę mówić, zapomniałem, bo nie, tego też nie mogę.
Można taki zestaw kupić? Dla geja jakiś, kurwa?
Nie ma takich.
Jest.
Tam są dla wszystkich, dla gejów, dla heteroseksualnych, dla
Nie, to jest ewidentnie, to jest dla geja.
Wszystkich.
W tą grę grają tylko panseksualni.
Nie, właśnie wszystkich. Właśnie wiesz co, Patryk?
Niebinarni i proszę księdza, nikt inny w to nie gra.
Nie, właśnie Patryk, właśnie chodzi o to, że ta gra wyróżnia się tym, że jest dla każdego i każdego toleruje i dla każdego jest przyjazna jak coś.
Ja pierdolę.
Okay.
Chłop jest raperem.
Chłop jest raperem.
Ale fajnie, że w końcu się daliście namówić na Valoranta.
Wyjebane.
Czemu oni mi piszą XD, Sage XD?
Ale cię jebany zrobił? Zrobi to ci mój ojciec.
Ja pierdolę, nie! Ej, ja exita walę!
Tak. Daj mi jeszcze.
Ja pierdolę, 1 na 5 klacz i ja tu byłem.
Braja, tylko czy Westside w ogóle jakimś cudem ma prawo to wyklaczować w jakimś idealnym rozrachunku? Jest jeden head, jest drugi Westside, tutaj ciągle może walczyć Westside! Trzy eliminacje od niego! Zakapa ma połówkę, ale ciągle tego nie defizuje. Westside to jest klacz klasy światowej!
Ważna informacja. Kliknę. Na pewno będzie coś ważnego. Na urodziny.
A Wusia, ja też cię pozdrawiam, wylizałbym ci cipkę.
To cię bawi?
Ja. No to jest to.
Panowie, zapraszam już was o zajęcie miejsca, wy zróbcie dla nich hałas! Uuu, policzymy się, policzymy.
Dobra, chuj z wami, dzieciaki, kurwa.
Ja pierdolę! Ja pierdolę! Wiecie, ilu mu zadałem? 14, kurwa, 14! Skąd wiesz?
Kurwa, kurwa, jebać świętego Mikołaja! Tą kurwę jebaną! Świąt nie będzie w tym roku, rozumiesz? Bo mu wsadzam rózgę w dupę! Kurwa! Kurwa, no wiele było!
A masz kocha, dobra.
To aha, pierdolę. Phantom jest dla cipek.
O kurwa.
Phantom jest jak CS, dla cipek.
Dlaczego my przegrywamy na obronie? My jesteśmy chyba jakimiś szkibidi bratkami.
Dobra, gramy jako jedna?
No.
Szkibidi bratki.
Szkibidi wygrywamy eko, bo jesteśmy szkibidi, a oni nie są.
Gdzieś nową fotkę mama na...
Nie.
Masz w moim górze.
Gdzie? Z mamą? Aby?
Fryzura na bambus.
O kurwa! Kurwa, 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 kurwa! No i chuj, wpadłem w nie lada tarapaty! Ja pierdolę! Jaki kurwa! Ja pierdolę! Ja pierdolę! Jakim wyjebałem!
Stresuj mnie, szmato jebana!
Kurwa!
Here, you heard him here.
Yeah, I know, I know.
Jet could be on B long.
Dobra, jeszcze raz odświeżyć.
Klokę bani. Ale to prawdziwy Obi-Wan Kenobi. Pozdro od Szymona Kenobiego Tasior.
To jest ten Szymon Kenobi tej.
Kostika.
Dajcie mu link do streama.
Dobra, można iFrogu wejść na ten link bezpiecznie?
Dobra, ja spierdalam teraz i udaję, że nie wiem, o co chodzi. Ja udaję, że nie wiem, o co chodzi.
Kto wie? Ale No, teraz sobie nie będzie po prostu...
Dobra. Muszę zamknąć voice chat. Mecz wydaje się być po... <laughs> Mecz wydaje się być powtórzony od 4-4. Jakiś Don Tasior mówi o mnie na streamie? Jak? Jakiś Don Tasior mówi o mnie na streamie? Aha! Bana ci dał? Za co, kurwa?
Ej, on też ma Iwonkę, czy mi się wydawało?
Aha.
Czata.
Bana? Nie, ja nie mam iPhone'ki. Za co, kurwa?
Ej, on też ma Iwonkę, czy mi się wydawało?
Ja nie mam iPhone'ki.
Najebalbyś mu.
A witam, witam. To, Keno...
A witam. A witam, witam. Moich widzów ci wysłałem paru i nie miałem wpływu na to, co...
Się.
Nie miałem wpływu na to, co robią, ale ci wysłałem paru i nie miałem wpływu. Przepraszam, jeżeli cię tam za bardzo zaczepiali. Przepraszam, jeżeli cię tam...
Ale spoko, spoko, czuję się tutaj zaszczycony, że tutaj akurat do mnie ich wysłałeś.
A nie, no pewnie, no ja lubię twój stream oglądać.
Spoko, czuję się tutaj zaszczycony, że tutaj akurat
Kenobial ten lys i ma 17 lat.
No ja lubię twój stream oglądać.
A to ja nie wiedziałem, że tutaj jesteś fanem mojego streama.
No oglądam z chłopakami właśnie. Ja, Frey, Sneak, Chrysler
Tutaj jesteś fanem mojego streama.
No oglądam z chłopakami właśnie.
i Almo.
Ja,
Frey, Sneak, Chrysler i Almo.
A? Okej, to ja tutaj pozwolę sobie też do ciebie czasem zajrzeć, bo tutaj nie wiedziałem.
Dobra.
Okej, to ja tutaj pozwolę sobie też do ciebie czasem zajrzeć, bo tutaj
Dobra, bardzo mi miło, ale będę musiał lecieć, bo
Lody.
A teraz idę zagrać w gierkę, bo mi się zaczyna, więc tutaj
komentuję mecz. Dobra, bardzo mi miło, ale będę musiał lecieć, bo komentuję mecz.
Lody.
zagrać w gierkę.
Wesko wylacz.
Dobra, to trzymaj się, miłej gierki,
Essa Dawid.
Więc tutaj wpadnę potem.
siemanko. Dobra, ja też padnę potem, siemanko.
No, do potem.
No, do potem. <laughs> Kurwa.
Wstań, powiedz, nie jestem sam i nigdy więcej już nikt nie powie sępie miłości, jak jestem, ja chcę być panem mych snów, moich marzeń i lęków, moich straconych RR.